<laughs> Witajcie! Dzisiaj trochę poważniejszy vlog, ale postaram się, żeby on był jak najbardziej śmieszny. Ponawijam dzisiaj trochę o cytatach. Tych śmieszniejszych, tych smutniejszych. Zweryfikuję, czy są prawdziwe, czy nie. Co ja o nich myślę, moje zdanie na ten temat. Jedziemy. Co jest do wszystkiego, to jest do niczego. Zacznę od cytatu, który jest dla mnie naprawdę ważny, ponieważ powiedziała mi go pewna wyjątkowa dla mnie osoba. I ten cytat jest w 100% prawdziwy, tyle że zawsze są wyjątki. Pomyślcie sobie na przykład o wykonawców typu Lady Gaga, Miley Cyrus, jakieś bzdety, jakieś te modele. Te ich piosenki są naprawdę bardzo popularne, a często to jest taki shit, że się w głowie nie mieści. Oczywiście nie patrzę tutaj na kwestię gustu, bo po prostu każdy lubi co innego. Podobnie jest z dziewczynami i facetami. Jeśli ludzie na przykład uprawiają stosunek płciowy codziennie z inną osobą, to znaczy, że tak naprawdę są dla każdego, czyli do niczego. Proste, logiczne. Oczywiście nie mówię tutaj o wyjątkach, bo są naprawdę parę na przykład dobrych piosenek, które są naprawdę dobre, są popularne. Filmy, które są często bardzo dobre i są naprawdę bardzo popularne. Oczywiście zdarza się dużo piosenek i filmów, które są po prostu pchałą tak naprawdę, ale są oczywiście niektóre wyjątki. Nie oczekuj zbyt wiele od życia. Jeśli się nie uda, nie będziesz rozczarowany. Jeśli się uda, będziesz pozytywnie zaskoczony. Ta prawda życiowa też jest prawdziwa, ale nie zawsze jest najczęstszym rozwiązaniem. Następny cytat po prostu będzie się dotyczył tego cytatu, więc spokojnie, najpierw skupmy się na pozytywach tego cytatu, co powiedziałem przed chwilą. Dajmy na przykład, że pisałeś sprawdzian. No jeśli się nie uczyłeś, to liczysz na dwóje, a jeśli się uczyłeś na przykład, to liczysz na trójkę lub na czwórkę. Po prostu myślisz sobie i tak, na pewno coś źle napisałem i tak dalej. Jeśli dostaniesz na przykład tą dwójkę albo trójkę, to zależy, czy się uczyłeś, czy nie uczyłeś, to nie będziesz tak naprawdę zawiedziony, no. A jeśli na przykład dostaniesz, nie wiem, czwórki, piątki, to będziesz naprawdę zaskoczony pozytywnie i będziesz po prostu szczęśliwy. Właśnie skupmy się na tej jednej naprawdę ważnej wadzie. Mianowicie to jest to, że cały czas myślisz negatywnie, po prostu wszystko mówisz, że ci się nie uda i tak dalej, i tak dalej. I teraz pomyślcie sobie, że na przykład chcecie podejść do dziewczyny albo do chłopaka, no. Rozmawiałem o tym kilka vlogów temu. No i naprawdę podchodzisz do tej dziewczyny naprawdę pesymistycznie, idziesz tak, nie, na pewno się nie uda. No to co? No i co w związku z tym? I co? Myślisz, że ci tak, o tak, o? No nie ma tak. No to po prostu musisz być pewny siebie. No i oczywiście o tym teraz zaraz wspomnę. Teraz przechodzimy do następnego cytatu, który dotyczy tego, o czym teraz mówiłem.
Idź po zwycięstwo, bądź gotowy na porażkę. Ten cytat powiedział mi mój brat Kacper, cię pozdrawiam. I tak. I ten oto cytat jest lepszy od tego poprzedniego. Dlaczego? Dajmy, że podoba ci się dziewczyna. Oczywiście mówię tu o chłopakach, bo dziewczyny nie podrywają. Co w moim toku myślenia jest błędne, ale poprzedni vlog macie chyba gdzieś, będzie gdzieś tutaj. Co obejrzcie, jeśli nie i macie w dupie, to po prostu nie oglądajcie. Chcecie zagadać, poflirtować. W takim wypadku musicie być po prostu pewni siebie, bo jeśli naprawdę, tak jak wspomniałem wcześniej, podejdziecie tak hej, i tak, nic się nie uda, na razie, a jeżeli no hej, co tam, to wiadomo, jest różnica, no jednak, no. Nie będziemy się oszukiwać. Pamiętajcie, musicie być też gotowi na odmowę, no bo jednak wiadomo, no nie będzie się cały czas udało, no chyba że jesteś, nie wiem, Konrad Gaca, czy jakiś, nie wiem, super inny jakiś top model, no to wiadomo, podchodzić od razu prawie każda jest swoja. Dlatego właśnie uważam, że po prostu ten cytat jest lepszą tak jakby wersją tego poprzedniego, bo inaczej jest na przykład podejść i tak się nie uda, albo i tak nie porucham. Oczywiście to się, jeśli chcecie tylko uprawiać seks, to po prostu najlepiej idźcie do jakiegoś klubu, bo tam jest większe prawdopodobieństwo, że dziewczyna też po prostu chce się wyszaleć i możliwe, że nie złamiecie po prostu jej serce, a jeśli będziecie łamać serce co chwilę, to po prostu precz do piekła. Dajmy, że na przykład jakaś drużyna piłkarska, nawet dajmy, nie wiem, bo nie chcę tu, pierwsze co mi przyszło do głowy do Legii, ale Legia w pucharach, nie będę się na ten temat wypowiadał. To na przykład, no dajmy, no, Aston Villa, tak? Niektórzy kojarzą, niektórzy nie kojarzą. To jest taki średni klub z Anglii. Na przykład ma grać, nie wiem, z Manchesterem United, z Chelsea, albo na przykład dajmy, że towarzyski z Realem Madryt, czy z kimś tam, z kimś tam. No i co? I oni wyjdą, na pewno przegramy. No to na pewno przegrają, no. Muszą być po prostu pewni zwycięstwa, muszą być gotowi na porażkę, bo w szczególności, że wiedzą, że po prostu są słabsi, w szczególności na papierze, ale mogą mieć swój dzień, mogą nagle dołożyć tej lepszej drużynie i będzie po prostu miła niespodzianka. Oczywiście nie mówię też tutaj o polskiej reprezentacji, bo oni oczywiście, będzie dobrze, będzie dobrze, a później wiadomo jak jest, no niestety. Przechodzimy do następnego cytatu. Nieważne, czy pasujecie do siebie, ważne, że jesteście siebie warci. Tych słów ja sam nie podważę, bo nie po prostu bata, bo to są moje słowa i ja się w 100% z nimi zgadzam. Niby pasować do siebie, a być siebie wartym to jednak jest to samo, ale jednak nie. Bo możecie być podobni do siebie z charakteru, naprawdę możecie być, nie wiem, no niby pasować do siebie, tak? Bo jesteście podobni z charakteru, podobnie rzeczy robicie i tak dalej, i tak dalej. No ale jeśli na przykład partner albo partnerka i któraś z obu stron będzie na przykład się zdradzać tą drugą osobę z kimś innym, to jesteście siebie warci? Nie.
Oczywiście jeśli obydwoje siebie zdradzacie, to jesteście siebie warci, ale po prostu jesteście beznadziejni według mnie. Więc sorry. A ludzie na przykład mogą być zupełnie inni do siebie, mogą na przykład wydawać, że nie pasują do siebie. Na przykład jedna dziewczyna, szczęśliwa osoba, zawsze pozytywna, zawsze nastawiona do wszystkiego, a drugie, jeśli na przykład będziecie siebie warci, będziecie siebie kochać, naprawdę i będziecie się starać o siebie i w ogóle wszystko, to będziecie siebie warci. No i o to tu chodzi. Nigdy nie żałuj tego, co zrobiłeś. Żałuj jedynie tego, czego nie zrobiłeś. I ten cytat z jednej strony jest prawdziwy, bo ja na przykład żałuję tylko jednej... Nie. Z tej strony jednej przykład jest prawdziwy, bo ja paradoksalnie jedyna rzecz, której żałuję, to jest właśnie ta, że coś zrobiłem. Złamałem swoje własne słowo, ale nie będę o tym gadał, bo po prostu po co? I też jest prawda, że żałujemy tego, czego nie zrobiliśmy. Bo na przykład jeśli miałeś okazję znaleźć pracę, a po prostu jej nie wykorzystałeś, albo na przykład mogłeś zagadać do dziewczyny, albo i tak dalej, i tak dalej, no to żałuj. A z drugiej strony naprawdę żałujmy, że nigdy nie braliśmy narkotyków, że skakaliśmy po prostu na bungee bez liny i to, że nigdy nie złapaliśmy AIDS. Im dalej, tym bliżej. Wiesz, na przykład wychodzi nowa gra, albo na przykład dziewczyna chce sobie kupić jakąś fajną słodziutką taką torebunię. To na przykład jeśli dana rzecz będzie tym bardziej niedostępna, tym bardziej będziemy ją chcieli. Po wielu odmowach, lekkich pokusach, na które odmówimy, będziemy zbierać pieniądze, nie będziemy wydawać na różne badziewne rzeczy, których naprawdę niby potrzebujemy, a tak naprawdę nie. Po prostu będziemy oszczędzać, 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 to po prostu to kupicie. Podobnie jest ze związkiem na odległość. Śmieję się, ponieważ cały czas gadam o związkach. Po prostu według mnie to jest najlepszy przykład i w ogóle po prostu tego używam. Jeśli na przykład będziecie tym bardziej tęsknić za drugą osobą, to tym bardziej będziecie tęsknić, tym bardziej będziecie się cieszyć, jak drugą osobę po prostu spotkacie. Skup się na tym, co posiadasz, a nie na tym, czego ci brak. I ten cytat jest jakby drugą stroną medalu tego poprzedniego, bo z drugiej strony pamiętajcie, że jednak zawsze może być gorzej. Jeśli się skupisz na tym, czego nie masz, to naprawdę możesz w każdej chwili nagle stracić to, co masz. I mówię tu o przyjaciołach, o związkach, o dziewczynie, o chłopaku i o różnych paru rzeczach. No po prostu jak się skupicie na czymś, to no tak będzie. No na przykład jeśli cały czas będziesz się skupiał na tym, żeby dostać awans, którego tak pragniesz, tak pragniesz, no i cały czas będziesz robił nadgodziny, to na przykład przyjaciele i twoja druga połowa zaczną się od ciebie oddalać, bo spędza z nimi mniej czasu. Najpiękniejsza przyjaźń istnieje między ludźmi, którzy wiele od drugich osób oczekują, ale nigdy nie żądają. Niby wszystko fajnie, ale z drugiej strony pomyślcie na tym. Jeśli oczekujesz od pewnej osoby czegoś, to czy naprawdę tak tego nie żądasz? No bo pomyślcie sobie na tym. Jeśli oczekujesz na przykład przyjaciela, żeby więcej z tobą spędzał czasu i tak dalej, i tak dalej, to pomyślcie, to naprawdę to jest tak jakby żądanie o to.
No bo częściej my po prostu tego żądamy, bo naprawdę my tego chcemy, no a czy to jest oczekiwanie, czy żądanie, to po prostu naprawdę różnica jest taka, że oczekujesz, to naprawdę tak myślisz, że on powinien to zrobić, a żądasz, to po prostu mówisz to wprost, ale tak naprawdę oczekując też żądasz tak jakby w sobie od tej drugiej osoby. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli się Wam podobało, to dajcie łapkę w górę. Jeśli Wam się nie podobało, to możecie nawet dać łapkę w dół. Może być milion łapek w dół, ale na pewno tak nie będzie, bo za mało osób to ogląda. No ale robię to w szczególności po prostu, bo mi się chce, bo lubię to robić. Ale jeśli na przykład Wam się nie podobało, to napiszcie, co jest źle, co poprawić i tak dalej, i tak dalej. No, więc tyle na dzisiaj. Na razie.